Odpalić naraz pięćset rakiet HellFire. dwieście pięćdziesiąt pudełek rakiet. Dobra, mamy tutaj wywiercone. Swobodnie kijek sobie od rakiety mógł wylecieć. Witajcie na kanale Danger Hobby, kanale poświęconym pirotechnice. Jest ze mną dzisiaj ekipa, Krystian i Sebastian, którzy odpalali jeszcze niedawno, bo pierwszego stycznia fajerwerki na Fordonie, a dzisiaj przyjechali, żeby trochę, że tak powiem, wesprzeć projekt rakietowy i przywieźli ze sobą taką oto piękną skrzynię. Skrzynię, która posłuży nam do tego, żeby odpalić naraz pięćset rakiet HellFire. Są to rakiety z tym stroboskopowym silnikiem, także szykujemy się do tego projektu. Skrzynia o wymiarach metr dwadzieścia na osiemdziesiąt. W środku jest pusta. Nie wiem, czy widzieliście e, takiego Anglika. Nazywa się Colin Fuge. Nie wiem, jak się to dokładnie czyta i wymawia. E, I on z takiej skrzyni odpalał rakiety metodą gazową, czyli do środka napuszczał gaz. E, tutaj te, te rakiety miały, były po prostu poprzewiercane w, i powkładane w otwory. I po, po prostu dopuszczał gaz, podpalał to wszystko, ten gaz od środka podpalał wszystkie ląty i te rakiety startowały w jednym momencie. My zastanawiamy się nad podobną koncepcją, ale jest też druga opcja, która po prostu, którą będziemy odpalać na takiej zasadzie, że ląty nie będą w środku skrzyni, nie będą odpalane gazem, tylko będą po prostu leżały na zewnątrz i po prostu będziemy je odpalać na przykład taśmą pyrolepową albo jakimiś stopinami, żeby to po prostu ładnie, szybko, sprawnie poszło. No i co, chłopaki, bierzemy się do roboty, nie ma na co czekać. Zobaczymy, co nam z tego po drodze wyjdzie. Pewno, jedno jest pewne, że najpierw musimy nawiercić tutaj pięćset otworów na pięćset rakiet. Więc na górnej płycie pojawiła się taka szachownica. W miejscach e, przecięcia tych linii będziemy teraz wiercić otwory. Wszystkich otworów e, tutaj wyjdzie nam pięćset cztery, potrzebujemy pięćset, e, także idealnie. No i zdecydowaliśmy, że ląty po prostu będziemy w ten sposób kładli na tej płycie. Na, na płycie będzie rozsypany materiał pirotechniczny, który po prostu e, zrobi taką dużą, duży ogień, dużą temperaturę, gdzie te wszystkie rakiety się zainicjują niemalże w tym samym momencie i wszystkie wylecą. Tak jak wspominałem wcześniej na rolce, możecie się zapisywać na ten projekt rakietowy. W komentarzu macie przypięty link.
e, do formularza, gdzie trzeba po prostu się zarejestrować. Mamy tylko miejsca dla stu osób, także nie czekajcie na ostatnią chwilę. Ci, kto, ci, którzy są pewni, że chcą przyjechać i chcą to zobaczyć na żywo, zapisujcie się. I dodatkowo Wam powiem, że oprócz projektu rakiet, ponieważ no, te rakiety latają bardzo szybko i to będzie dosłownie chwila, żeby, żeby to zobaczyć, żeby to ogarnąć, to mamy dla Was jeszcze jedną niespodziankę. Będziemy również tam odpalać kompoundy za jakieś dwanaście do piętnastu tysięcy złotych z S R Pyro i będzie to nowa formuła nowych kompoundów S R Pyro. I oczywiście, ponieważ są, będą to nowe produkty, które będą się pojawiać na rynku, będziecie mogli zobaczyć jako pierwsi i będziemy Was wtedy prosić o ocenę tych produktów, jak już będziecie po prostu na miejscu, żebyśmy my jako tutaj dystrybutorzy, żeby, żeby przekazać informacje do importerów, jak bardzo te produkty się Wam podobają. Także nie czekajcie, zapisujcie się w linku poniżej, a my ciśniemy dalej z tym projektem.
Fajerwerki wyszły z mody, więc mogę być niemodny. Zakładam Danger czapkę i bluzę Danger Hobby. Dużo światła to zawsze wzrok przyciąga, po uszach daje.
I tak.
Gdy odpalona kobra sto dwadzieścia rakiet, to dla nas sprawa prosta. Robimy tu imprezę, to wpada cała Polska. Gruby czas zapierdala jak rozpędzona fiesta.
Gdzie moja paczka?
Spoko, dojdzie do Sylwestra. Dobry towar ci tu sprzedam, tylko dojdźmy do mety.
Przede mną leży dwieście pięćdziesiąt pudełek rakiet HellFire. W środku znajdują się po dwie rakiety. Same, e, zobaczcie, same wiercenie otworów, później jeszcze obsadzenie rakiet. Ile to jest tak naprawdę przy tej skali, przy tej ilości, ile to jest tak naprawdę roboty. No ale mam nadzieję, że efekt będzie tego wart. Jeszcze tylko tyle rakiet i będziemy mieli gotowe. Musimy tutaj to wszystko wiercić jeszcze wiertłem czternastką, żeby swobodnie kijek sobie od rakiety mógł wylecieć. Jak widzicie, dolna płyta już jest umocowana w skrzyni. Teraz czas na umocowanie górnej i będziemy wkładać rakiety. I tak to wygląda. Górna płyta już siedzi na górze. I zobaczcie sobie, jak te rakiety tutaj ładnie ciasno siedzą. Ląty praktycznie się stykają, czyli jedna rakieta, jeżeli stąd by wystartowała, to odpala cztery kolejne, które są obok. I tak praktycznie będzie w każdym rządku, także nie powinniśmy mieć żadnych problemów, żeby te rakiety wszystkie naraz wyleciały. No i tak to wygląda. Pierwszy rządek rakiet HellFire stoi. Zostało nam jeszcze tyle miejsca i tyle zatykania tych wszystkich rakiet. E, praktycznie one są tak ciasno położone, że jedna rakieta będzie odpalać się od drugiej, ale wiadomo, tam coś jeszcze sobie przyciągniemy, jakieś szybkie ląty, żeby po prostu ten ogień, który ma zainicjować ląty, był większy.
No i tak oto nasza skrzynia wygląda. Tutaj jeszcze pozatykamy to później do końca, ale tak żebyście wiedzieli, jak to wszystko będzie odpalane. Praktycznie jedna rakieta będzie odpalała drugą. Coś tam jeszcze pomożemy tym rakietom, żeby było, było sto procent wyjścia. Także super.
Będzie ogień.
Dzięki, e, chłopaki za, e, za pomoc, za skrzynię, za pomysł. Także no, zrobimy coś fajnego. No i oczywiście, jeżeli chcecie zobaczyć to na żywo, zapraszam Was bardzo serdecznie już dwudziestego czwartego. Lokalizację, e, godzinę wydarzenia macie podaną, e, w opisie tego filmu. E, I oczywiście na miejscu też zadbamy o to, żeby była fajna atmosfera, fajny klimat, będzie ognisko, będą kiełbaski, będzie coś ciepłego do picia, e, tak żebyśmy mogli spędzić te, e, trochę dłuższy czas niż tylko te, e, pięć czy dziesięć sekund, w których te wszystkie rakiety wyjdą. Także koniecznie musicie to zobaczyć, nie może Was tam zabraknąć. Zapisujcie się już teraz. Trzymajcie się ciepło. Cześć!